Witam serdecznie. Powołanie bohaterów wiosennych przyniosło dwa warianty. To są pierwsze warianty dla bohaterów, dla kart, które nie są kartami waniliowymi. I jednym z tych wariantów jest Hareware, który wcześniej był chyba nazwany zającem pancernym. Ok, przyjrzyjmy się więc tej karcie. Może zacznę od podstawowej wersji. Zając ten należy do rodziny wiosenników i cechą charakterystyczną tej rodziny jest przyznawanie 5% doładowania pozostałym sojusznikom, gdy użyją umiejętności specjalnej, oraz daje dodatkowe 2% doładowania w czasie bitwy za każdego unikalnego bohatera z tej rodziny. Czyli unikalny bohater to znaczy, że jeżeli będzie na przykład dwóch Hareware w tej drużynie, to oni się liczą jako jeden unikalny, to znaczy tylko jeden egzemplarz danego bohatera, ale ta sama rodzina. I drugą cechą, drugą jakby właściwością teraz tego Hareware będzie to, że dostaje premię wariantu, czyli premię do ataku, obrony zdrowia i oraz do doładowania. I ta premia rośnie w miarę tego poziomu wariantu i te wartości, które tutaj widać, to są, jeżeli wariant jest wymaksowany. Ok, no więc spójrzmy na Hareware. Należy on do klasy szturmowców. Klasa szturmowców nakłada krwawienie przy ataku. Ale to jest dosyć dobra klasa, jest oblegana, ma kilka naprawdę wartościowych kart. Także przyjrzyjmy się, czy Hareware jest wart emblematów. Jego statystyki są całkiem ciekawe. On ma 646 atak, 727 obrona i 1748 zdrowie. Ładuje się z prędkością 40, wolno, czyli potrzebuje 12 klocków do tego, żeby się naładować, jeżeli jest w ataku. To znaczy, że jeżeli da mu się węzeł, a węzeł w klasie szturmowców daje tylko 2% przyspieszenia do ładowania, także nie będzie miał tutaj żadnego wpływu, nie zmieni tej wartości doładowania. Także jedyną rzeczą, która może go trochę przyspieszyć, to jest broń i Relic Hunter Bargo. To była broń zielona, pięciogwiazdkowa, która była bronią miesiąca. Ona daje plus 6 punktów do ładowania, czyli jakby obcina jeden klocek, czyli z 12 na 11. Ok, generalnie jest on wolny, więc warto się przyjrzeć, czy te jego właściwości specjalne są kompensowane, kompensują jakby to wolne ładowanie. Po pierwsze zadaje 165% obrażeń celowi i pobliskim wrogom, czyli to jest jakieś 1066 dla trzech przeciwników. To nie jest jakaś wartość specjalnie poruszająca, ale również nie jest to wartość jakoś bardzo słaba. Powoduje dodatkowo 19% obrażeń za każde zielone pole planszy, maksymalnie 152% dodatkowych obrażeń. To jest ciekawa cecha. Ciekawa o tyle, że jeżeli się już naładowało tego Hareware, to najprawdopodobniej na planszy będą <laughs> będzie bardzo niewiele koloru zielonego, tych zielonych klocków, także tą jego wartość będzie trudno podnieść. Większe ma szanse na wykorzystanie tej właściwości specjalnej, jeżeli jest w obronie, dlatego że no wtedy wiadomo, jakby ten czasami tak się zdarza, że jednak niechcący zostawi się na planszy za dużo klocków w jego kolorze, albo przeciwnik po prostu zagapi się i zapomni o tym, że ilość zielonego ma wpływ na to, jak Hareware go zaatakuje. Podobne właściwości do Hareware mają Jarlani i Wondro. To są obydwie karty były bohaterami miesiąca i one również, ich wartość obrażeń zależy od ilości klocków w ich kolorze na planszy. Kolejną cechą jest uciszanie. On ucisza cel i pobliskich wrogów, czyli ucisza trzech przeciwników na czas dwóch tur. To jest dosyć krótko. Ucisza podobnie jak Mirage and Lindsay, to jest dwóch bohaterów fioletowych. Jeden jest czterogwiazdkowy, jeden pięciogwiazdkowy i w sumie to jego uciszanie to był drugi bohater pięciogwiazdkowy, który się pokazał z uciszaniem po Mirage. To była bardzo taka wartościowa cecha wtedy i poszukiwana i on sprawiał wiele kłopotów, pamiętam, w obronach, jeżeli był ustawiony. Dodatkowa informacja, uciszeni bohaterowie nie mogą korzystać z umiejętności specjalnych, więc ta właściwość, jeżeli jakby zignorujemy na razie tę jego właściwość ostatnią, powoduje, że tak, zostają uciszeni, czyli nie mogą korzystać z właściwości specjalnych, ale mogą się ładować. Tak się to zdarza przy Mirage, tak by tutaj wychodziło z tego jego właściwości specjalnej, że oni mogą się doładować, ale w odróżnieniu od Mirage, Hareware ma kolejną właściwość specjalną, czwartą. Cel i pobliscy wrogowie nie otrzymują doładowania na okres dwóch tur, czyli oprócz tego, że ich ucisza, to jeszcze blokuje ich ładowanie. Super cecha. Także generalnie biorąc pod uwagę te wszystkie jego właściwości, był on zawsze bardzo ciekawą kartą, dobrą kartą, wartą ładowania. Pomimo tego, że jest kilku naprawdę wartościowych bohaterów w jego klasie, w tej klasie szturmowców, to on tutaj ma tak dobrą pozycję, że zasługuje na te emblematy. Przejdźmy na wariant. Wariant jest <laughs> bardzo dziwne ubranko. Też ma cechy, dostaje jakby właściwości tej rodziny oraz premię wariantu, jeżeli będzie zmaksowany. Jego statystyki są inne. Jego atak jest 771, obrona 675 i zdrowie 153, czyli widać, że jego atak jest wyższy, obrona niższa i zdrowie jest niższe. Jeżeli spojrzymy na ten podstawową formę, to jakby ten atak i obrona są przestawione. Zdrowie jest duża różnica w zdrowiu. Również ten Jego prędkość jest taka sama, czyli 40. Należy do klasy wartowników, czyli ma szansę na zbudowanie pancerza. I teraz tak, również ma 4 właściwości specjalne, przyjrzyjmy się im po kolei. Po pierwsze, zadaje 365 obrażeń celowi bliskim wrogom, czyli to jest przy jego ataku 771 ta wartość jego obrażeń to jest 2814, to znaczy, że prawie 3 razy większe obrażenia zadaje niż jego forma podstawowa, czyli bardzo dobrze, no ale jakby tutaj nie ma już wpływów, dlatego dostaje większą wartość tego ataku, że nie ma wpływu ilość klocków na planszy, ilość klocków zielonych na planszy. Drugą cechą specjalną jest inicjator i pobliscy sojusznicy otrzymują plus 94 do obrony przeciwko czerwonym na czas 3 tur. Super cecha. On tutaj jest bardzo podobny do, czyli jest, daje obronę przeciwko mocnemu kolorowi, który jest mocny przeciwko niemu, tak samo jak Nima. I ponieważ Nima, która ma tą cechę, ona jest bardzo dobrym tankiem, to czyni ten wariant również bardzo dobrym tankiem. On już był dobrą opcją na tanka w tej podstawowej wersji, ale w tej wersji wariantowej naprawdę chyba tak, jednym z lepszych tanków zielonych. Wydaje mi się, że Ayumi, ten poprzedni bohater miesiąca, tutaj ze względu na to, że ładuje się szybciej i na ten kontratak, może być trochę lepszą opcją na tanka, ale generalnie on ma takie bardzo mocne drugie miejsce i naprawdę to jest bardzo, bardzo fajna cecha, bo on nie tylko siebie broni, ale również tych obok siebie. Również to jest przydatne nawet jeżeli byłby jako flank, również jak najbardziej się może sprawdzić z tą ochroną. Trzecia wartość, inicjator i pobliscy sojusznicy odbijają nowe osłabienie na czas 3 tur, czyli to jest podobna właściwość jak Giselle, to jest żółty bohater z rodziny najemników, pięciogwiazdkowy, ja ją bardzo lubię ją grać, ona bierze udział praktycznie w każdej mojej wojnie, tylko w odróżnieniu od Giselle, u Giselle można tą właściwość usunąć albo wykraść, natomiast w przypadku Hareware tego efektu nie można usunąć, czyli to zostaje na 3 tury. Świetna właściwość, również naprawdę ta karta jest bardzo wartościowa, jeżeli ktoś go wylosuje, moje gratulacje. Jeszcze jakby to wszystkie te 3 cechy, jakby to nie było wystarczająco dużo, to czwartą cechą jest inicjator i pobliscy sojusznicy otrzymują plus 38% do doładowania na czas 3 tur, czyli nie wiem, najpierw przyłożę komuś porządnie, potem doda obrony, ochroni przed osłabieniami i na koniec jeszcze tak się wkurzy, że przyspieszy. Słuchajcie, świetna karta. Według mnie naprawdę jedna z bardziej wartościowych. Ja nie robię już losowań, nie udało mi się go wylosować. Miałam chyba 14 złotych biletów i tylko wyciągnęłam bohatera miesiąca, także no nie wydaje mi się, że uda mi się go wyciągnąć, ale jeżeli komuś z Was się uda, gratulacje, fantastyczna karta i jak najbardziej warto go robić. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o moją opinię o Hareware albo Zająca Pancernego. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!